No cześć, witam Cię mega serdecznie. Nazywam się Bartosz Janiszewski, jestem psychologiem odchudzania i przepraszam za to, że mnie tak długo tu nie było. Już tłumaczę, już spieszę z wytłumaczeniem. E, no cóż, no jak zwykle, tak tyle razy powtarzałem, że życie mnie zweryfikowało. No i oczywiście tym razem również mnie zweryfikowało. Choroba córeczki, w sensie choroba, no takie przeziębienie, później moje przeziębienie, dalej jestem trochę chory, przeprowadzka do nowego mieszkania, no i kurs. Kurs, który właśnie ujrzał światło dzienne. I powiem Ci szczerze, że robienie kursu było naprawdę wyzwaniem. No mówię tutaj o aspekcie nie tylko rodzinnym, bo mam tu na myśli oczywiście żonę, która bardzo dużo pracuje, no i dziecko, które jest naszym serduszkiem, no i <laughs> musimy również i chcemy również poświęcać mu mnóstwo czasu. E, musimy się jakoś z Karolą dzielić obowiązkami zawodowymi i rodzinnymi. Natomiast druga sprawa to jest taka, że po prostu montaż tego kursu, merytoryczne przygotowanie, analiza badań, no sprawiła, że naprawdę sporo, sporo czasu zeszło. Natomiast no oczywiście ten cały background związany z wiedzą, to wszystko musiałem sobie gdzieś tam poprzypominać, e, posegregować w taki sposób, żeby ten kurs miał ręce i nogi. No ale przede wszystkim chodzi tu o to, żeby nie tylko tą wiedzę sprzedać, ale opakować w taki sposób, żeby osoba, która przejdzie przez cały kurs, miała przeświadczenie, że faktycznie jest jakaś strategia, jakiś proces, przez, przez który w momencie, kiedy przejdzie, no to dojdzie do takiego punktu, że cholera, chyba faktycznie wiem, co mam zrobić, żeby przestać objadać się słodyczami. No i właśnie coś takiego stworzyłem. I założeniem tego kursu i w ogóle założeniem mojej pracy jest to, żeby przekazać każdemu mojemu odbiorcy taki fakt, że nie trzeba być na diecie jakiejś konkretnej, jeżeli nie ma żadnych przeciwwskazań, mam tu na myśli przeciwwskazania takie typowo kliniczne, chorobowe. Natomiast jeżeli nie ma takich przeciwwskazań, to wcale nie trzeba być na żadnej diecie. Mam wrażenie, że istotą problemu związanego z odchudzaniem jest to, że my nie potrafimy poradzić sobie z kompulsywnymi napadami. I kompulsywne napady objadania się to, to, to fakt, który towarzyszy większości osób odchudzających się. Nie bójmy się użyć tego stwierdzenia, ponieważ jest to taki temat tabu. Niestety wydaje nam się, że jeżeli mówimy o kompulsywnym objadaniu się, no to mamy na myśli tutaj jednostki chorobowe, takie jak bulimia na przykład. Natomiast ja uważam i na przestrzeni lat przez które przeprowadziłem mnóstwo osób, jeśli chodzi o zmianę nawyków żywieniowych, uważam, że kompulsywne napady dotyczą większości osób, która próbuje zrzucić zbędne kilogramy. Natomiast te napady to wynik niepoprawnej relacji z jedzeniem, między innymi właśnie ze słodyczami, no bo w momencie, kiedy jest taki napad pod wpływem emocjonalnym na przykład, no to trudno wyobrazić sobie sytuację, że szukamy zielonej sałaty i się nią objadamy. Raczej sięgamy po żywność tak zwaną zakazaną. I niestety jesteśmy również na głodówkach, jesteśmy na bardzo niskiej kaloryce i to również przekłada się na takie stwierdzenie, że jeżeli ja mam w ten sposób działać, jeżeli ja w ten sposób mam chudnąć, to ja dziękuję bardzo za takie poświęcanie się i następuje tak zwany w literaturze efekt pal licho, czyli po prostu jemy to, co po prostu wpada w nasze ręce. A zazwyczaj jakoś tak wychodzi, że wpada w ręce coś, co jest uznane za atrakcyjne. No jest to zazwyczaj zakazana żywność, jak wcześniej wspomniałem. Natomiast no, moim zdaniem cały szkopuł tkwi w tym, żeby uzmysłowić sobie, że pakowanie w takie nazewnictwo słodyczy jako zakazana żywność powoduje, że jeszcze bardziej sięgamy po właśnie ze zdwojoną siłą po właśnie te produkty. Natomiast no, to jest jakiś tam jeden element całej tej układanki, to jakaś minimalna rzecz, o której no, nie sposób mówić, no bo żeby, żeby przedstawić cały zarys tego, dlaczego my sięgamy akurat słodyczy, no to żeby mówić tylko o tym, że dzielimy żywność na dobrą i złą, no to jest naprawdę jakiś tam promil całego przedsięwzięcia. Natomiast pozwól, że przedstawię Ci tak pokrótce, o czym jest mój kurs. Mam nadzieję, że to spowoduje, że e, po niego sięgniesz, będziesz ciekawa, będziesz ciekaw tego, co jest zawarte w poszczególnych modułach, w poszczególnych lekcjach. No i przyznam szczerze, że bardzo biłem się z myślami, w jaki sposób yy, tutaj przeprowadzić całą tą kampanię sprzedażową, jak ustalić cenę, która będzie satysfakcjonująca dla Ciebie i no, po naprawdę wielu, wielu analizach stwierdziłem, że wyskakuję po prostu naprzeciw wszystkim Wam i ustalam cenę naprawdę nieprzyzwoicie małą. <laughs> Tak to bym określił, ponieważ ten kurs teraz, w tym momencie jest w cenie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dokładnie, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Natomiast ten kurs będzie, jeśli chodzi o być może zawartość również, wzrastać, natomiast przede wszystkim będzie wzrastać, jeśli chodzi o cenę. I ta cena będzie naprawdę bardzo krótko. Dojdzie do takiego momentu, że cena wskoczy do sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, natomiast na, na początek zaczniemy od tego. Pierwsze pięćdziesiąt osób, które kupi mój kurs, będzie miało tą sposobność, żeby uzyskać materiały zawarte w tym kursie, w tej akademii za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A teraz tak pokrótce, o co chodzi w tym kursie. Jak podzieliłem w ogóle te moduły i dlaczego właśnie w ten sposób? Po pierwsze, rozpoczniesz przygodę z moim kursem od modułu Dlaczego słodycze są dla nas problemem. I tutaj między innymi powiem o tym, dlaczego to dopamina jest dla nas problematyczna, w jaki sposób działa dopamina i dlaczego to właśnie ona jest prowodyrem tego, że my możemy sięgać po zakazane produkty, w cudzysłowie zakazane produkty. Później opowiemy sobie o tym, dlaczego lubisz właśnie sięgać po słodycze. Tutaj powiemy sobie o przeróżnych czynnikach, które właśnie będą wpływać z punktu widzenia psychicznego na to, że sięgasz po właśnie słodycze. Tajemnica długotrwałej zmiany nawyków żywieniowych to będzie lekcja numer cztery. Mit samokontroli, czyli coś, co owiane jest taką, no do koń-, nie do końca dobrą sławą. W sensie mówi się o tym, że żeby przetrwać na diecie, wystarczy trzymać samokontrolę i to wszystko zmienia się. Czyli po prostu jeżeli wchodzisz do domu, są ciastka na stole, no to po prostu musisz nie sięgać po nie. Czyli po prostu wpadasz do domu, głodna, głodnym, na stole są ciastka, no ale ty po nie nie sięgasz, bo twoja samokontrola jest na wysokim poziomie. No i teraz zauważ, że w momencie, kiedy porównamy sobie dwie osoby, jedna z nich będzie miała wysoką samokontrolę, druga niską. W takim rozumieniu osoby, która w ten sposób widzi cały precedens związany z odchudzaniem. Więc pierwsza osoba, która ma niską samokontrolę, od razu sięgnie po ciastka. Po prostu bezrefleksyjnie wpada do domu i sięga po pierwszy kawałek ciasta albo po pierwsze ciastko. Natomiast osoba, która ma no, wysoką samokontrolę, ona będzie przechodzić obok tych ciastek. Za pierwszym razem nie sięgnie, za drugim nie sięgnie, za trzecim nie sięgnie, za piątym, szóstym również, ale za dziesiątym razem gdzieś tam zacznie analizować, w jaki w ogóle sposób one są skonstruowane, te ciastka. Czy one pachną? Jeżeli tak, to w jaki sposób? Czy jest jakaś kruchość tych ciastek? Jeżeli tak, to jaka? I tak dalej, i tak dalej. I być może właśnie wtedy już sięgnie po te ciastka. I to będzie już problem. No i teraz pytanie brzmi, czy rzeczywiście o to tu chodzi, że jedna osoba po dziesiątym razie sięgnie po ciastko, a, a druga osoba za pierwszym razem? No chyba nie do końca. I kolejna lekcja to będzie, jak wzmocnić samokontrolę, więc coś, co na pewno pomoże w całym tym przedsięwzięciu. Drugi moduł uważam, że jest po prostu must have'em, jeśli chodzi o zmianę nawyków żywieniowych w sposób mądry i w sposób długotrwały. Po pierwsze, powiemy sobie o różnicach między głodem fizjologicznym a głodem emocjonalnym, o różnego rodzaju zachciankach.
Powiemy sobie również, jak radzić sobie z głodem fizjologicznym. To będą takie tipy z życia. I trzecia lekcja, czyli moja ukochana lekcja, emocje, które tuczą. I tutaj daję po prostu sto procent tipów związanych z emocjami i w jaki sposób sobie z nimi radzić. Więc to wszystko, co do tej pory tutaj mówię, oparte jest o badania. Zresztą no cały, cały kurs jest oparty o badania. To nie jest tak, że ja sobie to wymyśliłem, stwierdziłem, że przeleję na kurs i, i, i tyle. Nie, nie, nie. Cały kurs to baza tipów, baza teorii opakowanej w badania, ale też mnóstwo praktyki, więc myślę, że to jest idealne rozwiązanie. E, trzeci moduł, tajniki motywacji. Tutaj powiemy sobie o tym, co cię tak naprawdę motywuje, czyli czy rzeczywiście jest tak, że wstajesz o czwartej czterdzieści pięć, na siódmą masz do pracy, za oknem burza albo śnieg z deszczem i wiatr, a ty zastanawiasz się, czy kurczę, ta motywacja, która jeszcze w tobie była wczoraj wieczorem, kiedy obejrzałaś, obejrzałeś film motywujący, dalej w tobie się tli, czy to już jest koniec? No i powiemy sobie o tym, co tak naprawdę ciebie motywuje do zmiany. Po drugie, kolejna sprawa, twoja złudna interpretacja ja. Bardzo tajemniczy tytuł, ale uwierz mi, że rozwali na łopatki. I twoje zasoby psychoenergetyczne, czyli coś, być może o czym słyszałaś, słyszałeś, ale ja tutaj mówię znowu o takich z życia wziętych przykładach, które spowodują, że wzmocnisz te zasoby psychoenergetyczne. I moduł czwarty to jest nawyk, czyli jak zmienić nawyk żywieniowy. I tutaj poukładany to w taki sposób, żeby rzeczywiście podejść do tego w sposób mądry, w sposób nie do końca aż bardzo angażujący cię, ale w taki, żeby te nawyki rzeczywiście zmieniać. Więc takie cztery skromne moduły, które nieskromnie są opakowane w różne lekcje. I powiem Ci szczerze, że jestem strasznie zadowolony z tego kursu. Rzeczywiście jest w moim życiu tak, że perfekcjonizm daje o sobie znać i niestety niejednokrotnie musiałem naprawdę analizować i rozkładać na czynniki pierwsze to, czy rzeczywiście to w ten sposób powinno wyglądać, a może coś dodać, a może odjąć, a może to usunąć i kiedyś, kiedyś, kiedy będzie lepszy moment, nagrać to jeszcze raz. Nie, tym razem jest naprawdę okej. W mojej nomenklaturze ok znaczy, że jest naprawdę dobrze. Podzieliłem się tym kursem z kilkoma znajomymi dietetykami, psychologami. Opinie zebrałem naprawdę cudowne, więc mega się cieszę. I cóż, no, kurs to jedno, to jest taki, taka podstawa, natomiast myślę nad otwarciem grupy wsparcia, która będzie wspólnie nas edukować, uczyć, motywować, no i wspierać. Więc jeżeli będziesz już w posiadaniu tego kursu, to życzę Ci przede wszystkim Udanych, owocnych efektów i, i daj proszę znać w mailu, że jesteś zainteresowana bądź zainteresowany dołączeniem do grupy wsparcia i wtedy taką grupę na Facebooku na przykład otwieramy i wtedy to się dopiero zacznie zabawa. Życzę Ci cudownego dnia. No i cóż, w w w kropka kursy kropka bartosz janiszewski kropka p l. Enjoy!